Cześć wszystkim, z tej strony Domino. Zanim przejdziemy do odcinka, chciałbym wylosować komentarz, którego właściciel otrzyma nagrodę 40 zł PaySafeCard. Nie będę brał pod uwagę komentarzy, fajny odcinek, zostawiam łapkę, pozdrawiam i takie tam. To musi być komentarz, powiedzmy, w sumie sam nie wiem. Zobaczymy, jakie będą i wyjdzie to w praniu. Jedziemy z losowaniem. Below to winner. Dobra, bierzemy tutaj. O kurwa. Mark Bis 2010. Jestem adwokatem Jachasia. Okej, dobra. Podoba mi się, bo to jest spory komentarz. Widać, że oglądałeś. Cieszy mnie to. Wygrałeś nagrodę. Napisz do mnie na privie, na Discordzie, na YouTubie, na maila. W jakikolwiek sposób się skontaktuj ze mną. Wyślę ci klucz do PaySafeCarda. Tak więc gratuluję jeszcze raz. Pamiętajcie, komentarze nie mogą być fajny odcinek, nie mogą być krótkie, tak? Że można sobie wpisać tak i będzie. Komentujcie, bo im więcej będzie takich rzeczy, tym więcej będzie nagród. A my przechodzimy do odcinka. Pojazd, który weźmiemy sobie dzisiaj na warsztat, to pojazd podesłany nam przez Japonka Śmierci. Pojazd nam nazywa się Hover 5500K. Ma w sobie fajerwerki, bałwanki, tutaj jakaś ozdoba, której nie mam, znaczy te wektory, dwa, których też nie mam, mam jednego, w międzyczasie zdążyłem sobie kupić. Tutaj mamy spoiler, dodatkowe jakieś rzeczy, ale podstawowe, wszystkie te najważniejsze rzeczy to mamy spokojnie i mamy growla, więc luzik. Ja sobie pojazd już troszeczkę zmodyfikowałem z racji tego, że te bałwany już nie ochraniają, więc dałem zwykłe ozdoby na luzaku. Zobaczymy, jak tam nasz... O, dobra, czekamy. Jesteśmy następni w kolejce. Nie wiem, ile to czasu jeszcze potrwa, a też nie chciałbym za bardzo... Dobra, wiecie co? Zaraz, a tutaj. Dobra. Anuluj, bo jak to tak będzie, to nigdy tego nie zrobię. To jest frakcja bodajże Nomadzi. Ta jest. Zmienimy frakcję na szybkości, bam. Dobra. Okej, damy teraz te wektory. Gdzie jest drugi wektor Holender? Really? A, dobra, bo nie odebrałem go. Chodź tutaj.
Dobra. Ej, zaraz, ty naprawdę tak miałeś to dziwnie ustawione? Wow, majster. Nie, tego tak się nie stawia, wiesz? Nie stawia się tego tak, bo łatwiej ci to odstrzelą. No ale dobra, chciałeś tak, to tak będzie. Trzeba było to przesunąć troszeczkę. Dobra, ustawimy się też na machine guny. Okej. Czy pojazd lata? Latać lata. Dobra, i przestawimy sobie klawiaturę. Ale to już może w walce. Zagramy sobie o kabinę. Potrzebuję kabin. Dajcie asystę, dajcie asystę. Jest, jest. Wow! Mhm. Wow! W beczkę mu, w beczkę mu! Dobrze. Nie mogę się przyzwyczaić. No nie mogę się przyzwyczaić, że odwrotnie latam. Niewidki nie ma, też to mnie trochę boli. Dobra, ale mu żeśmy trafili. Uważajcie panowie, uważajcie. Staramy się grać dość mocno defensywnie. Odstrzel mu to, odstrzel mu to. Dobra, prędzej żeśmy go rozwalili, niż mu to odstrzelili. Czy ja widziałem dobrze, że tu jakiś typ zjeżdżał? Dobra, jest nasz kill. Hurra, GG. Nie wiem, kto tam w sumie u nich w drużynie był, chyba same boty. Dobra, coś tam mu pękło. Dobra. Aj ty. Co, ziomek, broni nie masz? A mimo to kogoś rozwaliłeś. Typo ma niewidkę.
Nie wiem, gdzie on to kurna... Co to strzela? Dobra. No dobra, udało się. Trzeba troszkę zmienić taktykę grania z racji, że Hoover jest delikatny jak poduszka. Gdzie mnie trącasz? Okej, lecimy. Spadajmy stąd, zanim coś nas trafi. Jedziemy z całym teamem naszym. Sami nic nie zrobimy, a fajnie byłoby nie zginąć. O kurna. Ty, jak mnie zaczęli... Dobra, jedno działko zgubione. Będziemy się starali rozbrajać. Już idę ci pomóc, ziomek, idę ci pomóc. Spoko, robię mu plecy. Ty bierz na siebie ogień, ja będę w niego strzelał. On chyba strzela z shotgunów i strasznie daleko ciągnie. No rozbroił mnie... Ja pierdzielę, kurna. Dobra. To ja, panowie. Gdzie tam? Nadzieja w was, bo ja broni nie mam. <clears throat> Tam nie za bardzo mogą się chyba już ruszać. Bo nie wyjeżdżaj, wracaj. Aj, głupie hovery. No, dobra, jestem już upośledzony lotniczo. O!
A jedziemy za Fazim. Ciekawe, jakby tu 5 hooverów się sprawdzało. Dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go, dawaj go! Nice. Kurde, nawet nie wiedziałem, że te wektory mają aż taki zasięg. Całkiem spory. Fazi, jest sprawa. Jak będzie jechał lancarz, to w ciebie pierwszego, ok? Możemy się umówić w ten sposób? Dobra. A jest nasze. Chodź. Fazi, chodź. No. Aha, i Fazi zostaliśmy znowu tylko my. Ja pierdzielę. Fazi, nie idź tam. Fatmany? No i już nielot jestem znowu. Jeden hoover poszedł. I już jestem niepełnosprawny lotny. Więc nie widzę tego. Zobaczymy, czy Fazi to ugra. Fazi, dasz radę, wierzę w ciebie. Uwierz w ducha, Fazi. Za chwilę Fazi będzie duchem, dobra. Smutek i żal. Dobra, więc tak. Ja proponowałbym więcej hooverów tutaj dodać. Podejrzewam, że z racji tego, że dodamy te hoovery z tyłu, to będzie nas mocno przechylało do przodu, ale to już jest coś. Teraz możemy latać. Jak nam ostrzelą hoovera z przodu, pokaż się, to w sumie też będzie nas znosiło. No ale jakoś możemy latać. Ja bym tego hoovera do przodu przeniósł, tego z tyłu, wiesz? Żeby z przodu były trzy, jak masz taką konstrukcję. Tu, o, tu bym wrzucił, bo tutaj możesz to zrobić. Poprzesuwać, troszeczkę miejsca zrobić i tu wrzucić tego hoovera. I powiem ci, że byłoby całkiem fajnie. No. I byłoby całkiem fajnie, jakbyś to przesunął troszeczkę. To do przodu, w boczek, do przodu w boczek. I byłoby gites. Swoją drogą, dlaczego z przodu jest to?
Wydaje mi się, że jest tył bardziej opancerzony niż przód. Czy to na pewno był przód? Nie wiem. Okej, dobra. To byłoby na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pamiętajcie o komentowaniu, o łapkowaniu. Za miesiąc znowu będziemy robili losowanie. Więc pamiętajcie o komentarzach, żeby te... Coś skasowałem. Żeby te komentarze były sensowne. I widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się i na razie, pa pa!